There's no faster way for you to build trust with another person than to ask them good questions and listen closely to the answers.
Nie ma szybszego sposobu zbudowania dobrej relacji z kimś niż zadanie mu dobrych pytań i uważne słuchanie odpowiedzi.
Well, there's four keys to effective listening.
Istnieją 4 klucze do skutecznego słuchania.
You can take 2 or 3 day seminars, or you can read 300-page books.
Możesz przejść kilkudniowe seminarium lub przeczytać kilkusetstronicową książkę.
But I've studied this subject for many years, and there's only 4 keys.
Ja sam studiowałem ten temat przez wiele lat i mówię ci, że istnieją tylko 4 klucze.
Number 1, listen attentively.
Pierwszy, słuchaj uważnie.
Lean toward the customer.
Pochyl się w stronę klienta, nie przerywaj, słuchaj i kiwaj głową.
Don't interrupt. Just listen and nod and focus on every word that the customer says.
Skupiaj się na każdym słowie, jakie wypowiada.
Number 2 is pause before replying.
Drugi, zrób pauzę, zanim odpowiesz.
When the customer stops talking, you just stop and relax and pause for a few seconds.
Kiedy klient przestaje mówić, zatrzymaj się i odpręż. Zrób pauzę przez kilka sekund.
And then number 3 is to question for clarification.
Trzeci, dopytaj, by mieć jasność.
And the very best question in the world of sales is, how do you mean?
Najlepsze pytanie w sprzedaży to: co ma pan na myśli?
How do you mean exactly?
Co dokładnie ma pan na myśli?
Because when you ask this question, the customer will open up and give you more information, and you get a chance to listen more, and you move closer to the sale.
Po takim pytaniu klient się bardziej otwiera i podaje ci więcej informacji. Masz wtedy szansę więcej słuchać i przybliżasz się do sprzedaży.
So when you ask questions, you get a chance to listen, and listening builds trust.
Kiedy zadajesz pytania, masz szansę słuchać, a słuchanie buduje zaufanie.
And remember this, the person who asks questions has control.
Pamiętaj, że ten, kto zadaje pytania, kontroluje rozmowę.
The person who is answering the questions is controlled by the person who is asking them.
Ten, kto odpowiada, podporządkowuje się temu, kto pyta.
So whenever you ask a question, you take complete control of the sales conversation.
Więc kiedy zadajesz pytanie, przejmujesz pełną kontrolę nad rozmową.
And based on 55,000 video sales conversations, the highest paid salespeople in every industry ask more questions than anyone else.
Na podstawie 55 tysięcy rozmów sprzedażowych nagranych na wideo wiemy, że najlepiej zarabiający sprzedawcy zadają więcej pytań niż ktokolwiek inny.
The fourth part of effective listening is to feed it back and tell the customer what they just said in your own words.
Czwarty element skutecznego słuchania to podsumowanie własnymi słowami, powtórzenie tego, co przed chwilą powiedział ci klient, tak, aby odpowiedział: tak, tego właśnie chcę.
So the customer says, yes, that's right, that's what I want. The customer now knows that you were really listening.
Bo wtedy wie, że naprawdę go słuchałeś.
And the customer's level of trust goes up with you in the fastest way.
Poziom zaufania klienta do ciebie rośnie najszybciej, jak może.
One final point with regard to building trust and credibility.
I ostatnia sprawa, jeśli chodzi o budowanie zaufania i wiarygodności.
It is that the number one factor that causes a sale to take place is the reputation of the company and the product.
Główny czynnik, dzięki któremu sprzedaż ma w ogóle miejsce, to reputacja firmy i produktu.
Why?
Dlaczego?
Is because it represents 85% of the selling decision is when the customer is convinced that your product or service is good because they heard it from someone else or they heard it from you.
Bo 85% decyzji zakupowej zachodzi wtedy, gdy klient jest przekonany, że twój produkt czy usługa jest dobra, bo słyszał o tym od kogoś innego albo od ciebie.
So one of the things that I learned to say is, people say this is the best product of its kind in the market.
Nauczyłem się więc, by mówić: mówi się, że jest to najlepszy produkt tego rodzaju na rynku.
People say.
Mówi się. To od razu buduje reputację waszej firmy.
And that actually builds a reputation for your company. Customers will often buy a product because you told them that people love the And when someone says, why did you buy that product from this person?
Ludzie często kupią produkt, bo powiedziałeś, że inni bardzo go lubią. Kiedy ktoś ich później spyta, dlaczego kupiłeś ten produkt, powiedzą, no bo mówi się, że to najlepszy produkt na rynku.
They'll say, well, people say it's the best product in the market. So this is the next step in selling.
To jest kolejny krok w sprzedaży.
First of all, speak to the right people.
Pierwszy, rozmawiaj z właściwymi ludźmi, a drugi, zbuduj wysoki poziom zaufania, zanim pójdziesz dalej.
And second of all, build high levels of trust before you go on. Now, the third part of the selling process is identifying needs accurately.
Trzecia część procesu sprzedażowego to dokładne rozpoznanie potrzeb.
What we found is that in interviewing customers after the sale, and when we asked them why they bought, they said the turning point for them was when the salesperson began to ask them a lot of questions about their needs and their situation.
Podczas wywiadów z klientami po sprzedaży pytano ich, dlaczego kupili. Mówili, że punktem zwrotnym był ten, gdy sprzedawca zaczął im zadawać wiele pytań na temat ich potrzeb oraz sytuacji.
You see, the more you ask questions and seek to understand, the more the customer likes you and trusts you.
Im więcej zadajesz pytań, im lepiej starasz się zrozumieć, tym bardziej klient cię lubi i ufa.
So what are some of the questions that you can ask when you are identifying the customer's needs?
Jakie pytania mógłbyś w takim razie zadawać, kiedy rozpoznajesz potrzeby klienta?
You can ask, what are you doing now in this area?
Możesz zapytać, co pan w tej chwili robi w tym obszarze?
That's important information for you to have.
To dla ciebie ważna informacja.
How is that working out for you?
Albo jak się to państwu sprawdza obecnie?
Are you happy with your existing situation?
Czy jesteście zadowoleni z bieżącej sytuacji?
If the customer is perfectly happy with what they're doing or using now, very hard to get them to buy because they don't have a need or a problem or a goal that your product can solve.
Jeśli klient jest absolutnie zadowolony z tego, czego w tej chwili używa, bardzo trudno skłonić go do zakupu, ponieważ nie ma potrzeby, celu czy problemu, który twój produkt mógłby rozwiązać.
Another question you can ask is, what are your plans for the future in this area?
Kolejne pytanie. Jakie macie plany na przyszłość w tym obszarze?
And if you can help a customer be clear about their future goals, and then you can show them that your product will help them achieve their goals much faster than another product, they will buy immediately.
Jeśli pomożesz klientowi jasno zrozumieć, jakie ma cele, a potem pokazać, że twój produkt pomoże im osiągnąć te cele o wiele szybciej niż inny produkt, to natychmiast kupi.
If the customer is hesitant or skeptical or reluctant, you could say, Mr.
Jeśli klient się waha, jest sceptyczny, możesz powiedzieć: proszę pana, co by się musiało wydarzyć w pańskim życiu, aby kupił pan ten produkt?
Prospect, what would have to happen in your life for you to buy this product? What would you have to be convinced of to go ahead with this offer?
O czym musiałby pan być przekonany, by skorzystać z tej oferty?
And they'll often say, well, if you were to do this or that or something else, then I would buy the product.
Często powie: no, gdybyście zrobili to czy tamto, to kupiłbym ten produkt. I powie ci dokładnie to, co musisz wiedzieć.
And they will tell you exactly what you need to know. Now, here's an interesting discovery, is that every prospect has one key benefit or a big reason why they will buy a certain product.
I tu ciekawe odkrycie. Każdy klient ma jedną najważniejszą korzyść, czy ważny powód, by kupić dany produkt.
And every customer has one key fear that will hold them back.
I ma też jeden kluczowy lęk, który go powstrzymuje.
And your job in asking a lot of questions is to discover the key benefit that this customer is seeking in your product or service.
Zadajesz tyle pytań, by odkryć, jakiej kluczowej korzyści poszukuje w Twoim produkcie.
When you interview customers after they have bought a product, and you ask them a simple question, why did you buy that product?
Podczas rozmów z klientami, którzy już kupili produkt, zadawano proste pytanie: dlaczego kupiłeś ten produkt?
They will always give one reason.
I zawsze padał jeden powód.
And they never give 3 or 4 or 5.
Klienci nigdy nie podawali trzech czy czterech, tylko jeden powód.
They say one reason. Your job is to find out what that one reason is and then convince them that they will get that one benefit if they buy from you.
Twoim zadaniem jest odkryć, jaki to jeden powód, a potem przekonać ich, że dostaną tę główną korzyść, jeśli kupią dany produkt.
Also, you have to find out what that big fear is.
Trzeba też odkryć, jaki jest ten główny lęk.
So those are the first three parts of the professional selling process.
To są trzy pierwsze części profesjonalnego procesu sprzedażowego.
First of all, prospecting.
Pierwszy – szukanie potencjalnych klientów, właściwych osób do rozmowy, takich, którzy naprawdę potrzebują Twojego produktu.
Find the right people to talk to, people who really need your product. Second of all, building trust and credibility.
Drugi – zbudowanie zaufania i wiarygodności, zadawanie wielu pytań, uważne słuchanie odpowiedzi i zbudowanie wysokiego poziomu zaufania, zanim zaczniesz mówić o produkcie.
Ask a lot of questions, listen closely to the answers, and build a high level of trust before you ever talk about your product. Step three, again, before you talk about your product, ask a lot of questions.
Krok trzeci. Znowu, zanim zaczniesz mówić o produkcie, zadaj wiele pytań.
Now, sometimes a customer will say, well, can you tell me about your product?
Czasami klient powie: proszę mi powiedzieć coś o swoim produkcie.
And you say, yes, I would love to tell you about my product, but may I ask you a couple of questions first?
Tak, z przyjemnością opowiem, ale czy najpierw mógłbym zadać kilka pytań?
And the customer will always say, okay.
Klient zawsze powie: no okej.
And then you begin asking questions immediately, and the person who asks questions has control.
A ty natychmiast zaczynasz zadawać pytania, bo ten, kto zadaje pytania, kontroluje rozmowę.
It's the most amazing thing.
To naprawdę niesamowita sprawa.
Now, in identifying needs accurately, position yourself as a student and treat the customer like a teacher.
By dokładnie rozpoznać potrzeby, pozycjonuj siebie jako studenta, a klienta traktuj jak nauczyciela.
Imagine that you got a chance to study under one of the top experts in your favorite field.
Wyobraź sobie, że masz okazję studiować u jednego z najlepszych ekspertów w twoim ulubionym obszarze.
And this expert was going to work with 12 students and share all his or her best ideas.
Ten ekspert będzie pracował z 12 studentami i przekaże im swoje najlepsze pomysły.
And you were chosen.
Zostałeś wybrany.
When you went to sit with this expert, what would you do?
Gdybyś usiadł do rozmowy z tym ekspertem, to co byś robił?
What would be your behavior?
Jak byś się zachowywał?
Would you talk all the time?
Czy cały czas byś mówił, czy zadawałbyś dobre pytania i słuchał uważnie odpowiedzi?
Or would you ask good questions and listen carefully to the answer? And the most amazing thing is that the customer is the expert on his or her situation.
Najbardziej niesamowite jest to, że klient jest ekspertem, jeśli chodzi o jego sytuację.
So when you meet with a customer, you should be asking questions 20 or 30% of the time, and you should be listening closely 70 or 80% of the time.
Kiedy się z nim spotykasz, powinieneś zadawać pytania przez 20% czasu i słuchać uważnie odpowiedzi przez 80% czasu.
Let the customer be the dominant speaker, and you just ask questions and listen and nod and smile.
Pozwól, by to klient więcej mówił, a ty zadawaj pytania i słuchaj. Potakuj i uśmiechaj się.
So identifying needs accurately leads to step 4.
Właściwe rozpoznanie potrzeb prowadzi nas do kroku czwartego, czyli zaprezentowania Twojego produktu czy usługi jako najlepszego rozwiązania dla klienta.
And step 4 is presenting your product or service as the best choice for this customer. Now, some years ago, I did a lot of research on how customers think, separate from the other research I was telling you about.
Kilka lat temu naprawdę dokładnie zbadałem sposób myślenia klientów. To były inne badania niż te, o których wcześniej mówiłem.
What I found is that customers have an idea of each salesperson, and the customer's idea or perception determines whether they buy or not.
Okazuje się, że klienci odnoszą pewne wrażenia na temat każdego ze sprzedawców. Od tego wrażenia czy odbioru sprzedawcy zależy, czy kupią u niego, czy nie.
So they did a separate study, and they went back and they interviewed thousands of customers who had bought their products from the top salespeople in a company or industry.
Przeprowadzono osobne badania, przepytano w nich tysiące klientów, którzy kupili coś od najlepszych sprzedawców w danej branży czy w firmie.
And they asked them, when you think about this salesperson, what are the first words that you think about?
Zadano im pytanie, kiedy myślisz o tym sprzedawcy, to jakie słowa ci się kojarzą?
And what they found is that the words were quite consistent over all customers.
Okazało się, że u prawie wszystkich klientów powtarzają się podobne słowa. Kiedy mają opisać najlepszego sprzedawcę, mówią najczęściej:
The first word that is used by customers to describe the top Salespeople is I think of him or her as my friend.
Uważam go za mojego przyjaciela.
I think that he is more concerned with helping me than making a sale.
Myślę, że jemu bardziej zależy na tym, aby mi pomóc, niż aby mi sprzedać.
That is the first perception that you must create in the mind of your customer.
To jest pierwsze wrażenie, jakie powinieneś wywołać w umyśle swojego klienta.
We call this relationship selling, which we've described before.
Nazywamy to sprzedażą relacyjną, o czym już wcześniej mówiłem.
Now, the second perception, and I call this the golden triangle of selling.
Drugi sposób odbioru, i nazywam to złotym trójkątem sprzedaży, trzy boki trójkąta.
Three parts of the triangle. First, you position yourself as a friend, and second is called consultative selling.
Pierwszy, pozycjonujesz się jako przyjaciel. Drugi to tak zwana sprzedaż konsultacyjna.
And this is where you position yourself in the customer's mind as a consultant, as a problem solver, as an advisor to the customer.
Tutaj pozycjonujesz się w umyśle klienta jako konsultant, który rozwiązuje problemy, jako doradca klienta.
You see, because customers always say, I see him or her more as an advisor to me in this area.
Bo klienci powtarzają też, uważam go raczej za mojego doradcę w tej branży.
Sometimes they say, I see him as an unpaid member of my staff.
Czasem mówią, uważam go za nieopłacanego członka mojego personelu.
Whenever I need some ideas in this area, I can talk to him or her and I don't have to pay for it.
Jeśli potrzebuję pomysłu z tego obszaru, mogę z nim porozmawiać i nie muszę za to płacić.
So when you start to position yourself as an advisor, your sales will start to go up, which was why we talked about positioning yourself as a consultant earlier.
Więc kiedy zaczynasz pozycjonować siebie jako doradcę, twoja sprzedaż zaczyna rosnąć. Właśnie dlatego mówiliśmy wcześniej o tym, by pozycjonować się jako konsultant.
Now, the third part of the golden triangle is called educational selling.
Trzeci bok złotego trójkąta to tak zwana sprzedaż edukacyjna.
And this is the future of successful selling.
I to jest przyszłość skutecznej sprzedaży.
This is where you position yourself as a teacher.
Tu pozycjonujesz siebie jako nauczyciela.
And instead of selling, you teach your customer what the customer can do with your product or service, how the product or service will improve his or her life, how the product works to achieve goals and solve problems and satisfy needs.
Zamiast sprzedawać, uczysz, co takiego klient może zrobić z twoim produktem czy usługą. Jak poprawi ona jego życie. Jak ten produkt osiąga cele, rozwiązuje problemy, zaspokaja potrzeby.
And customers love to be taught and they hate to be sold.
Klienci bardzo lubią, kiedy się ich uczy, a nie cierpią, kiedy im się sprzedaje.
So position yourself as a friend, position yourself as an advisor, and position yourself as a teacher.
Pozycjonuj się więc jako przyjaciel, jako doradca i pozycjonuj się jako nauczyciel.